Persona. Ile godzin za nami, czy jesteśmy tacy sami? Dziwnie postrzegani, a świat wokół nas się pali. To właśnie dla ciebie zawsze będziesz w mej pamięci. Pozdrawiam serdecznie, rada trochę wyobraźni. To dla ciebie ten kawałek w dowód łączącej przyjaźni. To dla ciebie ten kawałek w dowód łączącej przyjaźni. O, już od tylu lat się wspieramy, chodząc po różnych drogach. Nasze ścieżki się złączyły i w tobie przyjaciółkę ujrzałem. Teraz jesteś jak siostra, oddam to, co mam, żebyś była szczęśliwa, Klaudia. Przyjaciółko, pamiętaj, nie zapomnij, zawsze stanę obok przy natarciu wroga. Mam wyjebane, co gadają, bo wiem, jak łatwo spaść na dno. Dobrze wiesz, że możesz zadzwonić, pogadać, służę ci suchym rękawem. Przyjaźń to skarb nie do przecenienia. Wspólne chwile, radość, smutek bez wątpienia. Czy słońce świeci, czy leje deszcz, prawdziwy przyjaciel dla mnie cenny niczym brat i siostra. To bratnia dusza, co rozumie bez słowa. Wsparcie bezinteresowna i wzajemna, na dobre i na złe, ramię w ramię. Przyjaźń to siła, która przebije wszystkie mury i pokona wszystkie trudy. Ile dróg z nimi przebytych, ile dróg życia wspólnych. Ile godzin za nami, czy jesteśmy tacy sami? Dziwnie postrzegani, a świat wokół nas się pali. To właśnie dla ciebie zawsze będziesz w mej pamięci. Pozdrawiam serdecznie, rada trochę wyobraźni. To dla ciebie ten kawałek w dowód łączącej przyjaźni. To dla ciebie ten kawałek w dowód łączącej przyjaźni. Ile godzin za nami, czy jesteśmy tacy sami? Dziwnie postrzegani, a świat wokół nas się pali. To właśnie dla ciebie zawsze będziesz w mej pamięci. Pozdrawiam serdecznie, rada trochę wyobraźni. O.